Związek rodziców jest ich ładowarką do baterii, które zużywają się w rodzicielskiej codzienności, a zarazem dzieci do prawidłowego rozwoju potrzebują doświadczać miłości nie tylko od rodziców, ale też pomiędzy rodzicami. To miłość nieidealna, tak jak nieidealny jest każdy związek. Nazywam się Aga Rogala i jestem terapeutką rodziców. Pomagam rodzicom dogadać się ze sobą i z dziećmi. Mój podcast ma za zadanie pomóc Ci tworzyć związek, który ładuje Ci baterię. Nieidealny, ale wystarczająco dobry. Kto, będąc tą stroną związku, która jest bardziej obciążona domowymi obowiązkami, nie marzy o usłyszeniu czegoś takiego od swojej tej drugiej połówki? Kto, wszystko jedno, kobieta czy mężczyzna, kto ogarnia na co dzień dzieci, ogarnia obiady, ogarnia lodówkę, czy na pewno wszystko jest kupione, czy na pewno będzie z czego zrobić kanapki do szkoły, czy opłacone są obiady w przedszkolu, czy taka proza życia jest zabezpieczona jak wyprane skarpetki, tak żeby dzieci nie chodziły w brudnych rzeczach. Kto odpowiada za kupno prezentów gwiazdkowych, pamiętanie o imieninach babci, o usprawiedliwieniu nieobecności dzieci z powodu choroby, kto odprowadza dzieci na szczepienia i umawia pediatrę, jeśli kaszel się przeciąga. Kto nie marzy o usłyszeniu daj mi więcej obowiązków od tej drugiej strony? Teoretycznie wszyscy i wcale nie jest to tak różowe, jak może się wydawać. Nawet jak się to usłyszy. Już ci mówię dlaczego. Widzisz. Kiedy już dochodzi do takiej szczerej rozmowy, takiego wylania tego, kiedy ta strona, która czuje, że na niej wisi większość tych wszystkich rzeczy i tych związanych właśnie z dziećmi, i z domem, i z ogarnianiem takiej codzienności, jak ona, ta osoba już się wyłuszczy i powie, hej, to jest nie w porządku, że ja nad tym wszystkim czuwam, ja to wszystko ogarniam, ja wiem, że ty masz swoją pracę zawodową i te pieniądze są na nasze wspólne życie, rozumiem to, doceniam to, ale ja nie chcę być tym, kto tu non-stop takie rzeczy ogarnia, dlatego że to są nasze wspólne dzieci i to jest nasz wspólny dom. I chcę mieć poczucie, że mamy tutaj partnerstwo, a nie, że ja nie wyrabiam na zakrętach tych obowiązków i jak kogoś nie wynajmę, to się wykończę. To kiedy słyszy się z tej drugiej strony, okej, powiedz mi, co mam robić, albo okej, no to daj mi trochę więcej obowiązków. To nie jest tak naprawdę to, co chcesz usłyszeć, będąc tą zaangażowaną stroną. To zrodzi się w tobie złość, żal, takie emocje, które sobie pomyślisz, hej, coś tu mi nie gra. Może sobie pomyślisz, Boże, może coś jest ze mną nie tak, przecież o to mi chodziło, a jak słyszę tą propozycję, to mnie jakoś tak trzepie w środku. Wiesz, tak całkiem bez sensu to cię nie trzepie.
Już ci mówię dlaczego. Dlatego, że to jakby dalej jesteś ty w roli menadżera tego domu. To dalej jesteś ty, który musisz albo która musisz wiedzieć, co jest do zrobienia, pamiętać o terminach, wiedzieć, co jest do ogarnięcia. I okej, o ile pamiętanie o terminach to jest coś takiego, w co się trzeba na przykład wdrożyć krócej lub dłużej, no to ma święte prawo zrodzić się w tobie taki dyskomfort, jak tu chodzi o to, czy podłoga jest do zmycia, czy pranie jest do wstawienia, czy zmywarka jest do wyjęcia, czy aby zakupy nie są do zrobienia, skoro jest pusta lodówka. Ma prawo się w tobie to zrodzić, bo zobacz, co tu się dzieje. I jeśli tam po drugiej stronie tego podcastu słyszy mnie osoba, która no właśnie taką ofertę składa, no to powiedz mi, co mam robić. Jakby, słuchaj, może z ciebie przebijać wyłącznie niewinność, poczucie tego, że chcesz odpowiedzieć na potrzeby swojej żony albo potrzeby swojego męża i chcesz współtworzyć i tak dalej, ale wiesz co? Trochę jest tak, że ten związek tworzą dwie dorosłe osoby. Zazwyczaj dorosłe osoby, które już trochę ze sobą są, dłużej albo krócej, ale jednak z grubsza oboje jesteście świadomi tego, że na przykład dzieci trzeba karmić. W sensie, że musi być jedzenie w domu, nie że fizycznie karmić. Albo że na przykład pranie trzeba nastawić, żeby było wyprane. Albo że na przykład kurz trzeba wytrzeć, żeby go nie było. Albo, nie wiem, kuchnię posprzątać, żeby była posprzątana. Nie sądzę, żebyś ty, osobo oferująca, to powiedz mi, co mam robić, nie zdawała i nie zdawał sobie sprawy z tych rzeczy. Myślę, że to wiesz. To pytanie. Dlaczego to robisz? Dlaczego mówisz takie zdanie? Wiesz, przyczyn pewnie może być trochę. I ja to teraz będę mówiła tak, żebyśmy się tu wszyscy rozumieli. Może jest tak, że potrzebujesz tego, kto będzie odpowiedzialny za to tak naprawdę. Może ja ostatnio miałam taką rozmowę na sesji terapeutycznej i to tak fajnie, żeśmy sobie to z moją klientką tak rozdziabały na kawałki. Że zobacz, to jest taka sytuacja, wszystko jedno, czy jesteś tą stroną, która jest bardziej czy mniej zaangażowana, że to jest taka sytuacja. Jeżeli na przykład ja, Agnieszka, słyszę od mojego męża, usłyszałabym od mojego męża, to powiedz mi, co mam robić, to daj mi trochę obowiązków, to to jest tak, ja jestem tym menadżerem rodziny, a on jest pracownikiem etatowym. To jest taki trochę układ. Ja jestem tą odpowiedzialną za to, żeby ta firma jeszcze się trzymała na rynku, prosperowała, żeby miała zyski. To nie jest odpowiedzialność moich zatrudnionych pracowników etatowych. Oni, no chyba że ktoś jest bardziej przejęty rolą, ale oni przychodzą od 8 do 16 i mają wyznaczone zadania w swojej umowie o pracę. Zrobią, zrobione, dziękuję, do widzenia. Należy się pensja.
A ja muszę myśleć, co trzeba robić, czy jakie te obowiązki powinny być, co jest jeszcze do zrobienia. Ja będę musiała prognozować nasze działania na przyszłość, żeby firma utrzymała się na rynku, żeby firma działała. To nie jest partnerstwo. To w żadnym stopniu nie jest partnerstwo. Mnie się może marzyć, że ja mam takiego, takie powiedziałabym, krok do przodu, takiego pracownika kreatywnego. Co on sam, wiesz, wymyśli, co by było dobrze zrobić, żeby pchnąć jakiś projekt do przodu. Ale tak naprawdę to nam się tu marzy jednak spółka. To nam się tu jednak marzy współodpowiedzialność na równych zasadach, partnerstwo w tym ogarnianiu tej naszej firmy. Moja klientka zapytała mnie, czy to jest w takim razie możliwe, żeby pracownik etatowy stał się wspólnikiem. Ja się totalnie na tym nie znam, ale przyszło mi do głowy, że chyba takie rzeczy to się trochę robi u prawników, że się jest zatrudnionym jako prawnik w jakiejś kancelarii, a może się tak przytrafi, że ci zaproponują rolę współpracownika, nie? Współwłaściciela, czy jak to się tam nazywa. Że potem jesteś w tytule, twoje nazwisko jest w tytule tej firmy, jest tam Iksiński, Kowalska i Bogasiewicz, no nie wiem, zmyślam. No, więc tak, to jest niezadowalające dla obu stron. Powiedz mi, co mam robić. To powiedz mi, co mam robić. To ja to zrobię. Spoko, chętnie, w ogóle wow, chętnie ci pomogę. O, i tu jest troszeczkę taki dodatkowy fakapik. To ja ci pomogę. Widzisz, jeżeli na przykład mamy wspólne dzieci, to idea jest taka, żeśmy je razem robili i razem je ogarniamy. I okej, może być tak, że jedno z nas na przykład zaprowadza je do lekarza częściej, czy zazwyczaj, bo nie wiem, taki ma układ pracy, że może, albo są jakieś tam inne względy, a to drugie na przykład ogarnia coś tam innego. Ale chociaż czasy się zmieniają i ostatnio rozmawiałam z takimi mężczyznami, którzy widzą to już inaczej, szczęśliwie, to wciąż w bardzo wielu rodzinach jest tak, że to są bardziej jej dzieci. To są bardziej jej dzieci. I takie zdanie pomóż mi, jak mi pomożesz przy dzieciach, albo pomóż mi przy dzieciach, kurde, no nie ustawia też, jakby moim zdaniem nie ustawia tego partnerstwa. Zróbmy to razem. To, co weźmiesz tam przy dzieciakach, to jakby to trzeba nawet zacząć inaczej mówić o tym, żeby zacząć inaczej myśleć o tym, bo słowa kształtują sposób myślenia i podejść do tego rzeczywiście partnersko. W tej chwili naprawdę wyszliśmy z czasów, w których kobiety są tymi osobami, które zostały w domu i poświęcają się całkowicie dla dzieci i to jest jakby ich praca, a mężczyźni są tymi, którzy są w pracy i ich praca polega głównie na zarabianiu na ten dom, żeby tam wszyscy byli bezpieczni. Już teraz raczej obie strony pracują zawodowo.
No więc z jakiejś takiej magicznej przyczyny miałoby tak być, że jedna strona pracuje zawodowo, wszystko jedno mężczyzna czy kobieta, i jest odpowiedzialna za dzieci, a druga strona pracuje zawodowo. Ja myślę, że to się zmienia, ale może warto sobie to uświadomić, że to nie jest pomaganie jednej stronie przy dzieciach, tylko to jest wspólne ogarnianie tematu dzieci, jako że są te dzieci wspólne. I wracając do daj mi więcej obowiązków, to powiedz mi, co mam robić. Ten, kto to mówi, stawia sam siebie w roli tego pracownika etatowego, w roli tego zarządzanego. I to mu się kompletnie nie opłaca. No bo tak, nie decyduje o tych swoich obowiązkach, a przecież mógłby, stając się partnerem, stając się wspólnikiem, no to mówi, to ja mógłby raczej powiedzieć, to ja chętnie zajmę się tym czy tamtym obszarem. Może potrzebuję od ciebie kilku wskazówek, jak to robić, bo do tej pory tego nie robiłem czy nie robiłam, ale mogę to wziąć na siebie. Mogę tam coś poprzestawiać. Może nie od razu uda mi się wszystko, może uda mi się część. To jest coś, co się realnie da w życiu zrobić. Ja tego doświadczam, odkąd mam znacznie więcej pracy zawodowej niż miałam. Realnie doświadczam dokładnie takich słów ze strony swojego męża. To ja wezmę to czy tamto. Ja mu nie mówię to weź ode mnie to czy tamto. Tylko to ja wezmę to czy tamto. Jesteśmy wspólnikami, jesteśmy partnerami w tym interesie. To nie znaczy, że nam się uda wszystko równiutko podzielić od linijki na pół. I 3,5 obiadu w tygodniu będę gotować ja, a 3,5 obiadu w tygodniu będziesz gotować ty. Albo ty kupisz buty starszemu, a ja kupię buty młodszemu. Nie da się wszystkiego równo podzielić, ale współdzielić warto. Stawianie jednej osoby w roli tego menadżera sprawia, że ona może w tego menadżera wejść, w buty tego menadżera. A wiesz, co robi menadżer? Rozlicza. Taka jest pokusa, żeby, uważaj na to, rozdasz zadania, albo dostaniesz zadanie, jeśli jesteś tą stroną, która oferuje, że weźmie. I zostaniesz rozliczony, i zostaniesz rozliczona. Czy tego chcesz? Takiego obrotu spraw w swoim związku. Czy ty chcesz rozliczać z wykonanych obowiązków swojego męża czy swoją żonę? Może już to robisz. Przypuszczam, że macie o to spory. Przypuszczam, że macie o to spory, bo to jest jeden stoi nad drugim, a nie jeden stoi obok drugiego. Można się do tego przyzwyczaić. Zobacz, co zrobi pracownik etatowy. Pracownik etatowy nie pójdzie sobie do drugiego pracownika, do swojego szefa, powie, tak sobie pomyślałam, tak ciężko szef pracuje, może coś tam wezmę za darmożkę i coś jeszcze zrobię. Nie, no zrobi swoje, a jak będzie miał trochę więcej czasu, to pójdzie na jednego papierosa więcej albo on wypije sobie dłużej kawę. No każdy głupi by tak zrobił, bo to jest dbanie o siebie. Jeśli się będziemy tak umawiać, że ja tobie wydzielam zadania, to okaże się być może, że będzie analogicznie. I ja i tak będę wkurzona i zarobiona, a ty mi powiesz, Wkurzony, zarobiony, nie ma znaczenia, które z nas, czy to facet, czy kobieta, a ta druga strona powie, no ale no halo, halo, no przecież zrobiłam, no halo, halo, no przecież wykonałem. O co jeszcze te pretensje? Wieczne niezadowolenie. Przypuszczam, że to jest trochę temat rzeka. Przypuszczam, że załatwianie tego tematu w związku to nie jest ani kwestia jednej rozmowy, na pewno nie. W ogóle mało co jest kwestią jednej rozmowy, powiem szczerze. I nie jest to, jest to kwestia, która jakby trzeba sprawdzać ją w boju, trzeba ją testować, trzeba zobaczyć, jak tam to wychodzi. Ale przestrzegam, układ pod tytułem daj mi więcej obowiązków albo to powiedz mi, co mam robić, nie jest korzystny dla żadnej ze stron. Jedną będą trzepać nerwy, druga będzie się wkurzać, że tamtą trzepią nerwy nie wiadomo o co. Będziecie mieć do siebie nawzajem pretensje i nikt tak do końca nie będzie zadowolony. Tu się ocieramy trochę o temat inicjatywy. Ja już o tym trochę mówiłam w którymś odcinku, o na co czekamy w naszych... 5 rzeczy, na które czekamy w naszych związkach. Chyba taki był tytuł. I to jest trochę z tego. To jest właśnie to, co wkurza tego, kto słyszy, no to powiedz mi, co mam robić. Bo ten, kto zazwyczaj za to wszystko odpowiada, oczekuje inicjatywy. Oczekuje, że no, jesteśmy we dwójkę dorośli, wiesz. Widzisz, coś jest normalnie do ogarnięcia. Widzisz, dzieci są tu. Widzisz to wszystko. Nie chcę zarządzać. Dobrze, chyba na tym poprzestanę. Powiem Ci szczerze, to jest totalnie spontaniczny odcinek. Zainspirowało mnie tam coś na Instagramie i jakoś tak próbowałam nawet to zapisać w kajeciku, żeby sobie ułożyć myśli, ale tak mnie jakoś trząchnęło, że po prostu podłączyłam mikrofon, siadłam i nagrałam. Więc widzisz, nawet było bez wstępnego moje uszanowanie, <laughs> bo mnie po prostu wzięło i poniosło. Także weź sobie to na swój użytek. Jeśli masz jakieś przemyślenia, koniecznie mi napisz. Ja myślę sobie, że jest potencjał w tym temacie i kto wie, czy nie będziemy jakoś rozwijać tutaj tego. Może to jest trochę o tobie, może to jest trochę o tej twojej drugiej połówce, może to jest do posłuchania wspólnie i przegadania paru tematów. Właściwie to trochę za to trzymam kciuki, tak szczerze. Że posłuchacie tego we dwójkę i to sprowokuje między wami rozmowę, która ustali, może wam coś ustali, może nie tyle to wam ustali, wy coś ustalicie między sobą i zrobicie jakąś dobrą zmianę, w której będzie trochę mniej poczucia żalu, krzywdy, bycia wykorzystywanym po obu stronach. Trzymam za to bardzo mocno kciuki. Trzymam mocno kciuki za ciebie i za twoją relację. Uściski serdeczne. Pa, pa.